Modernizacja ulicy Strefowej przebiegającej przez tarnobrzeskie tereny inwestycyjne wreszcie została zakończona. Ponad pół kilometra drogi oddano do użytku w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, ale wykonawca musiał dokonać pewnych poprawek. Po kilku dodatkowych tygodniach proces inwestycyjny został pozytywnie zakończony, a droga pozytywnie przeszła odbiór techniczny. Ulica Strefowa była w fatalnym stanie i od dawna wymagała modernizacji. Było to konieczne, by spełnić potrzeby przedsiębiorców. Każdego dnia przejeżdża tędy wiele ciężkich samochodów. To kolejna po ulicy Zakładowej droga na terenie Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, która doczekała się modernizacji.
Ruch jest solidny. Ta droga spełnia w tej chwili wszystkie warunki, wszystkie normy techniczne. W związku z tym ruch ten, który jest, jest faktycznie bezpieczny. Możemy, możemy więc liczyć na to, że kolejne drogi będziemy starali się wybudować. Mam nadzieję wyremontować właściwie, chociaż niektóre wyglądają tak, jakby trzeba było je od zera budować.
Mieliśmy wymianę pełnej konstrukcji tej drogi, unormowanie szerokości tej drogi, która miała sześć, sześć i pół metra, obecnie ma na całym odcinku siedem metrów. Jest to odcinek ponad pół kilometra. Wykonywaliśmy również w tym zakresie kanalizację deszczową, czyli odwodnienie, oświetlenie tej ulicy, budowa ciągu pieszo-rowerowego, który jest szerokości dwa sześćdziesiąt oraz oznakowanie pionowe, oznakowanie poziome.
Droga co prawda została oddana do użytku w grudniu, ale pewne poprawki były konieczne. Okazało się, że warstwa ścieralna nie spełnia określonych wcześniej wymogów. Drogę poprawił wykonawca inwestycji, firma Bruk-Dar z Czermina, któremu miasto przedłużyło czas na realizację przedsięwzięcia.
Laboratorium, które dostarczyło nam rano wtedy badania, okazało się, że no, są nie, niewłaściwe, niedobre. W związku z czym odstąpiliśmy wtedy od odbioru. E, Wykonawca musiał sfrezować tą nawierzchnię i położyć nową. Wzięliśmy badania, mam je przy sobie, są pozytywne, w związku z czym droga nadaje się już do użytkowania.
Mam nadzieję, że droga będzie służyła mieszkańcom, osobom, które tu przyjeżdżają do pracy. No i mam nadzieję, że, że każdy będzie zadowolony z tej inwestycji i więcej takich inwestycji będzie powstawało tu w gminie Tarnobrzeg.
Wartość tej inwestycji to ponad półtora miliona złotych. Połowa tej kwoty to dofinansowanie, jakie miasto Tarnobrzeg pozyskało z Funduszu Dróg Samorządowych.
Coraz większa grupa ludzi zauważa, zauważa te zmiany na terenie strefy. No i cóż, ja mogę być tylko zadowolony z tego, że Powstają miejsca, które mam nadzieję za chwilę przyniosą przede wszystkim miejsca pracy dla tarnobrzeżan, bo na tym najbardziej mi zależy. A strefa, jeżeli będzie wyglądała dobrze, jeżeli będzie zadbana, jeżeli będzie spełniała, tak jak powiedziałem, normy, tak jak chociażby ta droga, którą dzisiaj odbieramy, mam nadzieję, że przysporzy tylko, tylko tego, co, o czym, o czym mówię.
Mogę tylko pogratulować panu prezydentowi, oczywiście służbom Urzędu Miasta, pani Barbarze, tutaj też przedsiębiorstwu, który realizował tą drogę i myślę, że jest to początek dobrej pracy, że zmienimy stwierdzenie. Nie wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, ale wszystkie drogi będą prowadzić do naszego miasta z pożytkiem dla mieszkańców i przedsiębiorców.